Plany Putina legły w gruzach. W Moskwie są tysiące odmawiających. Nikt nie chce tam jechać, nawet za miliony. Walczy za Putina. Z tobą Nila Nowak. Zastanówmy się nad tym. A więc, jak podaje wydawnictwo Wiorstka, w moskiewskim ratuszu panuje totalny szok, bo nie tylko jest tam klapa z naborem kontraktowych żołnierzy, ale w ogóle brakuje kadr. Tylko w grudniu około 800 osób złożyło wnioski o podpisanie kontraktu na służbę. I to mimo tego, że w samej Moskwie wypłaty za podpisanie kontraktu wynoszą 1 900 000 albo nawet 2 miliony rubli. A biorąc pod uwagę wypłaty federalne i inne dodatki, wychodzi na to, że przeciętny mieszkaniec Moskwy dostaje około 5,5 miliona rubli rocznie za to, że podpisuje kontrakt i idzie na wojnę. Idzie zabijać obywateli sąsiedniego kraju. Ale jak widać, w Moskwie głupców już nie zostało. A jeśli nawet jeszcze jacyś zostali, to jest ich minimalna ilość, bo Moskwa pokazała Putinowi plecy. W Moskwie panuje całkowity niedobór kadr. Nikt nie chce podpisywać kontraktu nawet za te, wydawałoby się, bajeczne, nawet jak na Moskwę pieniądze. Oto co bezpośrednio mówią przedstawiciele merostwa. Cytuję ich wydawnictwo Wiorstka. Nasze plany, cytat, dotyczące rekrutacji faktycznie się nie powiodły. Zamiast obiecanego wzrostu o 30-40% wszystko wyszło dokładnie na odwrót. To widać gołym okiem. Ludzi jest mniej, nie ma żadnego napływu. Co więcej, mówią, że Rosjanie są zmęczeni wojną, a ci, którzy naprawdę chcieli pojechać na front, już dawno to zrobili. Idą sami, nie potrzebują. Jeśli chodzi o liczby, to przez rok w Moskwie zebrano zaledwie 24 469 osób. O 25% mniej niż rok wcześniej. A jeśli spojrzeć ogólnie od początku działań bojowych, od początku pełnoskalowej inwazji, myślę, że spadek wynosi 60-70%. Ogromny spadek. Moskwa nie chce walczyć. Dlatego zaczęli wyłapywać ludzi nawet na poziomie tych, którzy mają odbyć służbę zasadniczą. Już i w metrze, i na kluczowych ulicach Moskwy, i wszędzie, we wszystkich dzielnicach miasta Moskwa. Spychać, wysyłać i tak dalej, i tak dalej. Ale jak sądzę, na Kremlu się tego nie spodziewali. A Siergiej Sobianin, mer Moskwy, myślę, że dostanie po głowie. I nie tylko on, ale także Ministerstwo Obrony i Sztab Generalny, którzy również sobie nie radzą. Przy czym sytuacja jest całkowicie beznadziejna. Rozumiecie, oprócz tego, że w Rosji jest coraz mniej chętnych do walki za Putina i coraz więcej tych, którzy opowiadają się za zakończeniem działań wojennych, za zawieszeniem broni. Ostatnie statystyki Wszechrosyjskiego Centrum Badania Opinii Publicznej, nawiasem mówiąc, zostały pokazane podczas bezpośredniej linii z Putinem. Jest jeszcze inny problem. W regionach po prostu brakuje pieniędzy. Już 7 dużych regionów i co ciekawe, większość z nich koncentruje się we wschodniej i zachodniej Syberii, na północy i na wschodzie Rosji również.
Oni nie chcą iść walczyć. 7 dużych regionów. Kraj Chabarowski, Jakucja, Nieniecki Okręg Autonomiczny. No i przy okazji także Tatarstan. Tatarzy również masowo nie chcą iść walczyć. Tam na początku obniżono poprzeczkę, nie było pieniędzy, a potem władze federalne nakazały przywrócić ją i w jakiś sposób znaleziono pieniędzy i zaczęto coś wypłacać. Ale w większości regionów panuje całkowity deficyt. Są bankrutami. 56 podmiotów Federacji Rosyjskiej z 87 ma budżet deficytowy. Mają po prostu ogromną dziurę w budżecie. Nie mają z czego dawać, nie mają czym płacić tym samym kontraktowym żołnierzom. Tak zwanych pieniędzy na start po prostu nie ma. Nie ma. Jeśli wypłacasz pieniądze na start wszystkim tym kontraktowym żołnierzom, to pojawiają się problemy ze szkołą, przedszkolem, drogami, utylizacją śmieci i odpadów, logistyką, placówkami medycznymi, szpitalami położniczymi itd. Czyli walić się cały budżet miejski, drogi i cała reszta. Nie masz niczego. W związku z tym pojawia się problem. A skąd wziąć pieniądze? Tym bardziej, że wszystkie pieniądze z regionów już dawno wyprowadza Moskwa i bezpośrednio Kreml. W związku z tym, mówiąc ogólnie, jesteśmy dopiero na początku tej drogi, kiedy Putin będzie miał coraz mniej pieniędzy z powodu problemów ekonomicznych i finansowych w samym budżecie Rosji. A kiedy stopniowo zapał do walki za pieniądze będzie się zmniejszał z dnia na dzień. Wojna się przeciągnęła. Liczba ludzi, którzy giną w Rosji, jest ogromna. Wielu już ma znajomych, którzy zginęli albo zostali ciężko ranni. Widzą tych, którzy wracają, tak zwanych bohaterów, którzy gwałcą, rabują, zabijają i popełniają inne przestępstwa na ulicach Moskwy, Petersburga oraz wielu innych regionów i miast Federacji Rosyjskiej. Wielu ludzi rozumie, że dzieje się coś nie tak, bo gospodarka trzeszczy w szwach, rozpada się i z każdym dniem jest coraz gorzej. 30% Rosjan ma zupełnie opustoszałe portfele. Nie mają pieniędzy nawet na podstawowy koszyk produktów. Opowiadam wam to wszystko, przyjaciele, żebyście zrozumieli, że w Rosji już nie wszystko jest takie gładkie i pięknie. Putin ma kolosalne problemy i teraz bezlitośnie bombarduje Kijów, Charków, Dniepr, Odesę, Czernichów, Sumy, Winnicę oraz wiele innych ukraińskich miast i regionów, ponieważ ma coraz mniej możliwości finansowych, by kontynuować wojnę. Jeśli nie teraz, to już nigdy. To doskonale rozumieją i są tego świadomi na Kremie. Oczywiście to, co wam opowiadam o Moskwie, to tylko niewielki wskaźnik dla całej Rosji. Są regiony, gdzie ludzie nadal idą, dostają pieniądze, podpisują kontrakt i są wysyłani na wojnę. Jest też cała ta historia z poborowymi. Te ustawy o całorocznej służbie zasadniczej, o rezerwie Ministerstwa Obrony Federacji Rosyjskiej, które już wysyłają nie do ochrony obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej, czy jakichś obiektów wojskowych, ale bezpośrednio na front.
Poborowi, których najpierw wysyłają na rosyjskie pogranicze, do Briańska, Biełgorodu, obwodu kurskiego, obwodu rostowskiego, Woroneża, Lipiecka, a potem tam, pod presją miejscowych oficerów, podpisują kontrakt i ruszają walczyć przeciwko Ukrainie. To wszystko są absolutnie logiczne, zrozumiałe rzeczy, które teraz się dzieją. Nie trzeba iść do wróżki, żeby zrozumieć, co robi Putin w Federacji Rosyjskiej. Pewnie czekaliście. Kto nie czytał, opowiem. Niedawno ukazał się wywiad z Oleksandrem Syrskim, głównodowodzącym Sił Zbrojnych Ukrainy, w którym powiedział tak. W 2026 roku Rosjanie planują powołać 409 tysięcy osób personelu, a ich potencjał mobilizacyjny przekracza 20 milionów. Ale 4-5 milionów to już obecnie przygotowany zasób, mówi Syrski. To podkreśla, że Putin po pierwsze nie zamierza kończyć wojny, a po drugie, że nawet pomimo odmów w Moskwie czy Petersburgu, czy w innych dużych miastach, na przykład w Nowogrodzie, Putin wciąż ma pewien zapas siły, zapas zasobów i tak dalej. Ale pieniędzy ma coraz mniej z dnia na dzień. Problemów ma coraz więcej, ekonomicznych, z tygodnia na tydzień. Dlatego w Rosji również jest ogromna liczba problemów. I przed Putinem pojawia się wiele nowych zagrożeń. Oczywiście równocześnie widzimy zamykanie internetu, walkę z YouTube'em, z mediami społecznościowymi, nawet z WhatsAppem, z Telegramem, rosyjskim projektem, z VPN-ami, z blokowaniem zagranicznych połączeń telefonicznych z tak zwanych nieprzyjaznych krajów do Federacji Rosyjskiej. Wszystko to razem w połączeniu z problemami w gospodarce, odmowami w Moskwie i innych dużych miastach, brakiem pieniędzy w budżecie na premie dla kontraktowych żołnierzy w niektórych regionach, świadczy również o tym, że Putin będzie jeszcze mocniej dokręcał śrubę. Myślę, że wzmocni procesy mobilizacyjne wewnątrz Federacji Rosyjskiej. To po pierwsze. Po drugie, najprawdopodobniej zacznie zamykać granice Rosji dla wszystkich zobowiązanych do służby wojskowej, bez wyjątku. Obecnie uruchomili już pilotażowy projekt na 12 lotniskach w Rosji. Faktycznie zablokowali możliwość wylotu. Tam dyżurują wszyscy komisarze, inspektorzy wojskowi, wypisują wszystko, co trzeba i czego nie trzeba. Zatrzymują, nie pozwalają ludziom nawet przesiąść się na inny samolot, dokonać przesiadki, wyjechać za granicę, a także bez żadnych kontroli wjechać do Rosji. To już działa. Myślę, że w ciągu 26 roku on to wszystko będzie rozszerzał. Bardzo mu nie zależy na powtórzeniu sytuacji z września, października 22 roku, kiedy 2 miliony zdrowych mężczyzn albo nie do końca zdrowych w Rosji po prostu wzięło i wyjechało poza granice Federacji Rosyjskiej.
Przekroczyło granice w różnych regionach Rosji i ruszyło do Kazachstanu. Niektórzy zdążyli nawet wjechać do Finlandii. Ktoś dotarł aż do Emiratów Arabskich, dopłynął, doleciał do Turcji. A są też tacy szczęściarze, którym udało się dostać do USA. Dlatego on tego nie chce. W związku z tym będzie zaostrzenie, będzie zwiększenie skali. Ale najważniejsze, co musimy zrozumieć, to że na tle chęci Putina do kontynuowania wojny zaczynają się u niego poważne problemy ekonomiczne i zasobowe, zarówno jeśli chodzi o pieniądze, jak i o potencjał ludzki. Ale ten krach nie nastąpi dziś ani jutro. Ta historia, powiedzmy, ma charakter średnioterminowy. Więc, przyjaciele, oglądajmy, obserwujmy, analizujmy. Z wami była Nia Nowak. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie komentarze. Do zobaczenia następnym razem.